Płyny chyba wszystkie podolewane. Jeszcze nie założona osłona kolektora wydechowego. Żadnych śrubek nie zostało. Oprócz do tych kolektora, osłony kolektora. Akumulator na razie przykręcony. Na razie tylko. Pytanie, czy nie wiem, trzeba rozbierać. To co, pierwsze odpalenie po zdjęciu głowicy. Aż się boję. No. I? Działa! <laughs> Działa! Działa! Jest, jest, jest! Woo! Tak, kto chce teraz wymienić uszczelkę głowicy? To do mnie. Jeszcze się muszę układy podpowietrzać na pewno. Wszystko paruje. Się grzeje. Płukałem układ chłodzący, więc trochę tam wylało na rurę. Na razie nic, czego trzeba byłoby się obawiać. Aczkolwiek chyba przedmuch jest między kolektorem wydechowym a rurą. Trzeba dokręcić, bo jest nowa uszczelka. I tak by trzeba zrobić. Ewentualnie uszczelka kolektora wydechowego. Bo się kopci. Dobra, dokręcamy to, już więcej was nie męczę. Ciebie.